Pan Przemysław Kępa, sędzia międzynarodowy oraz pan Robert. Za każdym razem drużyny JKH GKS Jastrzębie. Gieksiarze ostatni raz wygrali. Ale Da Costa znalazł się przed bramką, strzela, broni, broni bramkarz, jeszcze zablokowany, jeszcze będzie strzał, broni Ram. Jastrzębianie i Urbanowicz. Maciej Urbanowicz w ubiegłym roku w Katowicach, teraz strzela, robi i przejął ten krążek. Jeszcze Starzyński, ale walczą Jastrzębianie. Kasperlik odwrócił się, zmiana toru lotu krążka się. Tam po drugiej stronie jest Krężołek, ale Da Costa sam. Krężołek teraz przed bramkę, Pasiut. Ależ spudłował teraz Grzegorz Pasiut. Jas. Starzyński pod bramkę. Raszka nie łapie tego krążka. Kolegę jest Pasiut. Pasiut przed bramkę. Gdzie jest krążek? Krężołek strzela, broni Raszka do Kolusza. Kolusz. Kolusz strzela, zasłonięty Raszka. Gdzie jest krążek? Pod parkan. To sekundową regulaminową przerwę. Urbanowicz spalony. No i teraz mamy ostre starcie. Wiemy, że Urbanowicz, Jarosz. Jarosz wyjeżdża przed bramkę, strzela. I Uralnej i Jastrzębianie muszą jeszcze raz powalczyć. Obok bramki. Katowiczanie w piątkę, ale teraz szansa Kostek do Josafowa. Josafow zamieszanie. Jeszcze jedna próba, pusta bramka przed Salmi. Ale Jastrzębianie wyłuskali ten krążek. Bez strzału i koniec, koniec. Jeszcze kontrola, czy od 20 minut będzie schodził ten czas. Wszystko w porządku. Kolusz czy Łukasz Nalewajka? Kolusz zablokowany. Dobra teraz sytuacja. Rad Makonen. Na drugą stronę. Tu jest Da Costa, strzela ponad bramką Raszki. Żar. Krężołek spychany. Gdzie jest krążek? Mrozi, mrozi Raszka krążek. Akcji sędziów. W tej odległości to groziło kontuzją, ale sędziowie niewzruszeni. Teraz zagranie przed bramkę. Tam świetna okazja Makonena. Raszka. Gdzie jest krążek? Zamrożony. Kasperlik minął Kolusza. Kasperlik. Podanie do Josafowa. Josafow strzela, ale świetnie. Jeszcze Urbanowicz, ale przegrał pojedynek ze Starzyńskim. Michałowski na drugą stronę. Strzał z pierwszego, broni Ram. Go Makonen, ale Kasperlik utrzymuje się przy krążku. 3 na 2 Kasperlik, ależ akcja. I teraz uniesiona. Zawęzili mocno teraz. Jas. Mocny zamach, broni Ram. Makony. Jas. Górny. Strzela, broni Ram.
Wrócił już tylko we czwórkę, bronią się katowiczanie jeszcze przez pół minuty. Ależ teraz sytuacja, Auvinen. Jeszcze jeden strzał i gol, gol! Wykorzystali Jastrzębianie tą przewagę, zasłonięty tam Robin Ram i na 24 sekundy przed końcem kary Francili Jastrzębianie obejmują prowadzenie. Czymżar, Tadej Czymżar, za dużo o jedno podanie chciałoby się powiedzieć, ale jeszcze Kolusz. Tomasik wrzuca teraz nad bramkę, ależ teraz uniesiona ręka sędzi Urbanowicz. Urbanowicz wjechał do tercji, wrzuca, Ram głową obronił. Chodzą z kontrą. Turtiainen, zablokowany strzał, jeszcze jedna próba, ale broni, broni, mrozie. Makonen przejął krążek, zostawił do Francili. Francila strzela obok bramki. Zdąży jeszcze oddać strzał, no bardziej to była wrzutka na bramkę Raszki niż strzał. My gotowi do rozpoczęcia trzeciej tercji tego ciekawego meczu. Da się na środek do Pasiuta. Pasiut świetnie tam zagrał do Da Costy, strzela Da Costa, broni Rasz obok bramki. Jeszcze Paś na niebieską, strzela Maris Ras wprost w Rama. Czymżar czy Kostek. Czymżar tu idzie w sukurs Lahde, Lahde strzela, broni, broni Rasz. Czymżar długo, Starzyński strzela, broni kolejny raz Raszka. Czymżar, Kolusz. Czymżar strzela, broni, broni, świetnie broni Andrzej Kolusz. Do Tomasika, Tomasik wprost Michałowskiego, jeszcze poprawka i świetnie teraz i gol! Obronił Raszka, ale wobec dobitki Patryka Krężołka był już bezradny, a więc i wychodzą Jastrzębianie. Ale świetnie teraz odebrał Kasperlikowi Da Costa. Da Costa co zrobi? Strzela sam, broni, broni Raszkę w kierunku Lahde. Pojedynek dwóch czternastek, Lahde i Pasia, ale tymczasem Czymżar przed bramkę, ogromne zamieszanie. No, Starzyński, Kasperlik. Kasperlik czy Krawczyk? Strzela Kasperlik, broni Ram. Pasiut. Jeszcze Jarosz. Urbanowicz przeciął teraz to podanie. Sawicki. Krężołek do środka. Pasiut. Pasiut, 30 sekund do końca gry. Krężołek i gol, gol, gol! Patryk Krężołek, Patryk Krężołek. Jeżeli to jest dla Państwa zaskoczenie, JKH, GKS Jastrzębie. Ostra walka tam za bramką, jest Kolusz, jest Paś, są Katowiczanie. Paś, Paś, strzela ponad bramką, broni Ram, koniec meczu. GKS Katowice przełamuje serię porażek z drużyną JKH GKS Jastrzębie i wygrywa w Jastrzębiu 2-1, zdobywając zwycięską bramkę.